Siemanko, z tej strony Darek Woś z kanału Cali Athletics. Witam Was po krótkiej przerwie. E, wracamy sobie z tematami merytorycznymi e, i zaczniemy sobie właściwie od tematu dla osób początkujących, ale nie tylko, bo również średnio zaawansowanych, czyli omówię pięć najczęściej spotykanych błędów e, w treningu z masą własnego ciała, które powodują, że nasz progres spowalnia lub e, jest całkowicie niewidoczny. Więc jeżeli zależy Wam na dobrym progresie, nad świadomym trenowaniem, no to zapraszam do oglądania. Wybrałem najciekawsze błędy, które nie były już powielane setki razy, także zaczynamy. A więc tak jak wspomniałem na wstępie, lecimy z pięcioma błędami osób początkujących i powiem Wam, że trzy z nich bazują na moim osobistym doświadczeniu. Swoją drogą mam dla Was challenge, napiszcie w komentarzu, jak obstawiacie, które błędy popełniałem ja, a które bazują na doświadczeniu z pracą z moimi podopiecznymi. Kto zgadnie, podepniemy jego komentarz do góry. No i co? Lecimy sobie z pierwszą kwestią, a mianowicie brak kontrolowania swoich efektów, progresu siłowego, brak rozpisanego programu treningowego. Myślę, że to jest kluczowy element, który powoduje po pierwsze brak motywacji, ze względu na to, że słuchajcie, jeżeli trenujecie, wykonujecie treningi, poświęcacie na to czas, nie widzicie efektów, no to w jaki sposób możecie mieć motywację do tego, żeby działać z programem treningowym. Tak więc według mnie kluczowa kwestia to rozpisanie programu treningowego, a następnie analizowanie swoich rezultatów. Słuchajcie, jeżeli chcecie progresować, jeżeli chcecie stawać się coraz silniejszymi, budować masę mięśniową, uczyć się elementów w kalistenice, no to kluczowym jest to, żeby co trening wykonywać nieco więcej, żeby nasze ciało miało bodziec do tego, aby zapewnić nam progres. Tak więc myślę, że kluczową kwestią, tak jak wspomniałem, jest rozpisanie programu treningowego, tak abyście idąc na swój trening byli w stanie zapisać wyniki z tego treningu, następnie idąc tydzień później e, mogli porównać, ile powtórzeń wykonaliście w pierwszym tygodniu e, i już wiecie, ile macie wykonać w drugim, czyli dodajemy liczbę powtórzeń. Drugą składową błędu numer jeden, który mógłby swobodnie zająć miejsce numer dwa, jest zbyt częste zmienianie rutyn treningowych. Czyli w związku z tym, że tego programu nie mamy rozpisanego, idziemy na trening i tak naprawdę na spontanie wykonujemy listę ćwiczeń, która przychodzi nam do głowy. Zbyt częste zmienianie programu treningowego utrudnia nam śledzenie naszego progresu. Także jeżeli dopiero zaczynacie z kalisteniką, postarajcie się wykonywać te same rutyny treningowe przez około cztery do sześciu tygodni, zanim przejdziecie do kolejnego programu treningowego. Oczywiście każdy trening nie powinien być taki sam, czyli rozdzielacie sobie powiedzmy tydzień na trzy treningi. Jeżeli trenujecie systemem full body workout, robicie sobie trening co drugi dzień, każda rutyna jest inna, natomiast przechodząc do kolejnego tygodnia treningowego, powtarzacie te rutyny, zwiększając liczbę powtórzeń, przytrzymując pozycję nieco dłużej lub progresując na inny sposób. Także to był błąd numer jeden i przechodzimy sobie do drugiego. Ok, a więc jeżeli omówiliśmy sobie już brak kontrolowania naszego progresu w treningach siłowych, no to pozostaje druga kwestia, główna składowa naszego progresu, czyli żywienie. Częstym błędem jest to, że nie wiemy, ile kalorii spożywamy, no i gdzieś tam bazujemy na naszym odczuciu, że zaczęliśmy jeść więcej, więc ten progres powinien iść do przodu, powinniśmy budować masę mięśniową lub jeżeli waszym celem jest redukcja tkanki tłuszczowej, staracie się jeść nieco mniej, no ale gdzieś tam na pewnym etapie widzicie, że tych efektów nie ma. No i z czego to wynika? W dziewięćdziesięciu procent przypadków wydaje Wam się źle. Czyli jak rozwiązać ten problem? Wystarczy, że pobierzecie sobie darmową aplikację, na przykład MyFitnessPal, zaczniecie zapisywać sobie swoje posiłki, no i wyjdzie Wam jakaś tam średnia kaloryczna z tygodnia, ile kalorii spożywaliście. No i na przykład jeżeli Waszym celem jest budowanie masy mięśniowej, Wasze zapotrzebowanie, które wyliczyliście z kalkulatorem online, wynosi około trzy tysiące kalorii, natomiast patrzycie na swoją rozpiskę i wychodzi, że Wy spożywacie dwa i pół tysiąca kalorii. No to macie odpowiedź na to, dlaczego ta masa nie idzie do góry. I tak samo dla osób, które redukują tkankę tłuszczową, jeżeli zobaczycie, że tych kalorii spożywacie, nie wiem, dwa tysiące osiemset w skali tygodnia, no może to być nieco za dużo na redukcję tkanki tłuszczowej. Także to jest jeden z najczęstszych błędów u osób początkujących. Pamiętajcie, że nie tylko trening, ale również odżywianie. Podejdźcie do tematu w sposób taki, że kontrolujecie wszystko. No i tutaj też myślę, że fajnym pomysłem jest stworzenie sobie takiego arkuszu na przykład w Excelu lub zapisywanie w zeszycie każdego dnia porannej wagi, a także kalorii, które dostarczyliście, tak żebyście mogli to w fajny sposób kontrolować. I tutaj dla osób, które mają z tym problem, ja przygotowałem taki darmowy arkusz, możecie go pobrać z opisu tego filmu. Ja korzystam z niego podczas pracy z podopiecznymi, sprawdza się naprawdę fajnie, także nic, tylko zapisywać wasze wyniki. I słuchajcie, lecimy sobie z trzecim błędem, który nie tylko nie pozwala nam progresować w sposób optymalny, ale również jest bardzo częstą przyczyną odpuszczenia treningów. I teraz powiem Wam na samym wstępie, że wynika to według mnie z braku świadomości tego, że progres to jest długoterminowy proces. Dużo osób jest przyzwyczajonych do obecnych czasów, kiedy Zaspokajamy swoje potrzeby krótkoterminowo, natomiast jeżeli chodzi o treningi, no niestety tutaj trzeba poświęcić trochę czasu. No i co mam na myśli? Ano mianowicie to, że bardzo często dostrzegam sytuację, w której w momencie, kiedy nie wykonamy danego treningu lub nie przytrzymamy danego dnia diety, później zaczynamy odpuszczać kolejne dni. Musicie sobie zdawać sprawę z tego, że nawet najwyższej klasy sportowcy, e, czy też osoby, które śledzicie, bardzo często również odpuszczają swoje treningi. Natomiast to, co je wyróżnia i to, co pozwala im progresować, to jest to, że zawsze wracają do tych treningów. Czyli jeżeli wypadnie Wam cokolwiek, nie byliście w stanie zrobić treningu, była choroba, nie chciało Wam się lub nie przytrzymaliście diety, bo nie wiem, były urodziny wujka, no to słuchajcie, to nie jest żaden problem. Także nie przejmujemy się tym w ogóle, staramy się poprawić w przyszłości, natomiast zamiast odpuszczać kolejne dni, wracamy do programu treningowego, wykonujemy trening, który ominęliśmy i lecimy dalej naszym schematem. I błąd numer cztery u osób początkujących, które zbytnio skupiają się na wymyślnych ćwiczeniach, które znajdują w internecie i które na siłę starają się wdrożyć do swojego programu treningowego. I co mam tutaj na myśli? No, często jest taka sytuacja, że ktoś na przykład po trzech miesiącach treningów stwierdza, że kurczę, on potrzebuje ćwiczeń na środek klatki piersiowej, bo ten środek klatki piersiowej jest zbyt mały e, i chciałby je poprawić. Natomiast no, słuchajcie, jeżeli dopiero zaczynacie trenować, nie możecie oczekiwać z, ze stażem mniejszym niż rok, że wasze ciało będzie zbudowane tak jak u osób trenujących długi czas. Wiadomo, że dużo osób chce często szukać szybkich efektów, natomiast no musicie dać po prostu sobie czas. Absolutnie wystarczą ćwiczenia podstawowe, które możecie sobie nieco utrudniać ich progresjami, a także ewentualnie dołożeniem sobie dodatkowego ciężaru, jeżeli chodzi na przykład o pompki lub podciągnięcia. Natomiast wyszukiwanie takich wyjątkowych ćwiczeń, które rozwiążą was, wasz problem, no niestety nie zawsze działa. Musicie być też świadomi tego, że influencerzy często na siłę szukają e, jakichś ćwiczeń, żeby nie publikować tego samego cały czas. No niestety lub stety większość informacji już jest dostępnych w internecie, więc ciężko wyjść z czymś nowym. E, no i to jest często przyczyną właśnie takich ćwiczeń, które e, no nie do końca mają swoje przełożenie w praktyce, natomiast ludzie często w nie wierzą. Także słuchajcie, na początku podstawy programowania, a także podstawowe czynniki powodujące was, wasz progres w zupełności wystarczą, nie musicie szukać jakichś wyjątkowych ćwiczeń. Oczywiście na poziomie średnio zaawansowanym lub zaawansowanym uwzględnienie ćwiczeń akcesoryjnych, ćwiczeń, które nieco bardziej pozwolą Wam wyizolować daną grupę mięśniową, jest jak najbardziej ok. No i słuchajcie, przechodzimy do ostatniego punktu na mojej liście, a zarazem tego najbardziej popularnego u osób początkujących, a mianowicie kompensowanie braku siły nieprawidłową techniką. Słuchajcie, jest to błąd, który no, można powiedzieć, że jest trochę nieunikniony u osób, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z treningami i robią to na własną rękę. No, często trzeba nauczyć się po prostu na własnych błędach, natomiast jeżeli jesteście na tym kanale, oglądacie moje filmy, no to myślę, że już część błędów wyeliminujecie. Natomiast, no słuchajcie, dużo osób po prostu nie jest świadomych, jak powinna wykonywać, jak powinno wykonywać dane ćwiczenia z prawidłową techniką. Ja Was odsyłam do filmu, który albo już był na kanale, albo pojawi się niedługo. Na pewno go podlinkuję na temat najczęściej popełnianych błędów w podstawowych ćwiczeniach, także tam myślę, że warto zaglądnąć. No i co? Jeśli chodzi o te błędy, przede wszystkim prawidłowa technika, skupcie się na wykonywaniu ćwiczeń w odpowiedni sposób. Jeżeli nie wiecie, jak je wykonać, oglądajcie dużo filmów, czytajcie na temat kalisteniki, to na pewno Wam pomoże. A także zapraszam Was na naszego Instagrama, stricte poświęconego zagadnieniom kalisteniki, prawidłowej techniki. Link będzie w opisie filmu, a projekt nazywa się Akademia Kalisteniki, także stamtąd na pewno zaczerpniecie sporo wiedzy. No i co? Jeżeli macie również jakieś pytanka, możecie dołączyć do naszej grupie na Facebooku, wysłać nam film, w jaki sposób wykonujecie dane ćwiczenie, my na pewno Wam doradzimy. No i tym przechodzimy sobie do końca tego filmu, podsumowania. Starajcie się wyeliminować te błędy, pozwolą one Wam progresować w lepszy sposób. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, a przed tym jeszcze chciałbym zaprosić Was na moją platformę treningową kaliathletics kropka p l. Jeżeli potrzebujecie gotowego programu treningowego, więcej takich materiałów merytorycznych, poradników do elementów, no to sprawdzajcie, link w opisie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.